Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Jakiś zamaskowaniec całkowicie siedzi. Dziwię się w sumie. Powali po oczach śnieg. A tu sobie ktoś biegnie. Jakaś dziewczyna. Uhuhu. Autobusy jadą. Pani za kierownicą. Ale sobie, nie wiem, czy to widzicie na nagraniu, ale jest ostra śnieżyca i wiatr. Ale autobusy cisną, nie poddają się. Tu se piesek idzie. <laughs> Ale zimno w rękę. Nie wiem, coś nie mogę live'a odpalić, to nagrywam. Ale tak mi zimno w rękę, że masakra.
Ładnie sypie. Patrzcie, jaki zasp. Prawie do... No powyżej pasa mam tą zaspę. Tu jest jezioro, które mogliście widzieć na poprzednich filmach. Teraz ciężko uwierzyć, że tutaj jest jezioro, ale jest. Tam są domki, a tu jest wyciąg. Nie wiem, czy ten wyciąg chodzi w taką pogodę, raczej nie. Patrzcie, jak wysoko jest ta, ta zaspa. Masakra. Zdrowia moc. Kris BIEGunka team. I sypie cały czas dalej. Nie przestaje.
Hamburger z wołowy z serem i z cukinią na łoju. A na drugie danie podamy trzy jajeczka. A tak się jajeczka prezentują w końcowej fazie smażenia. Zdrówko musi być miękkie. Tak po przełożeniu na talerz i dodaniu trochę pieprzu. Smacznego!